Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a naszym gościem jest Grzegorz Potęga, wicemarszałek województwa lubuskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panie redaktorze.
Panie marszałku, zanim przejdziemy do tematów regionalnych, porozmawiamy chwilę o Marcinie Romanowskim, który odnalazł się na Węgrzech. Dostał azyl polityczny. Jakby pan to skomentował?
No panie redaktorze, no sytuacja jest rzeczywiście niezwykła. E, tak, gdybym żartobliwie chciał zacząć tę wypowiedź, to bym powiedział, że w zakresie moich kompetencji jest również turystyka, ale chyba nie z taką turystyką chcielibyśmy mieć do czynienia, e, nie tylko w pryzmacie e, województwa, ale też pewnie kraju. No to rzeczywiście widać, że pan Romanowski ma taką strategię ucieczki przed wymiarem sprawiedliwości w naszym kraju, że świadomie kolejne kroki podejmuje, przeciąga procedury, wykorzystuje wszystkie kruczki prawne, no a teraz skorzystał z czegoś, o czym chyba nikt nie mógł nawet pomyśleć. Specjalne uprawomocnienie, zdobycie specjalnego statusu swojego na Węgrzech. Notabene Węgry, które kwestionują to, czego nie kwestionuje Europa w sensie statusu prawnego w naszym kraju, to trochę idzie w ogóle pod prąd, bo kiedy rządził PiS i Komisja Wenecka, sądy europejskie, wszyscy mówili, poszło to w złą stronę, Węgry nie kwestionowały tego. Teraz, kiedy naprawiamy to wszystko, na co wskazywał nam europejski wymiar sprawiedliwości i z czym się utożsamiamy i zgadzamy, no to Węgry mówią, nie, tam to było dobre. No, sytuacja jest skomplikowana, ale na pewno pan Romanowski ucieka przed wymiarem sprawiedliwości i nie chce stanąć w, przed polskim sądem, bo to, że prokuratura złożyła, wywnioskowała pewne zarzuty wobec niego, to jedno, ale drugie to polski sąd, a te sądy są przecież chyba niezależne.
Sytuacja jest dość skomplikowana. No,
No chyba, że wracamy do Kargula i Pawlaka, ale ten Pawlak nawet, jest to słynne jego powiedzenie, że sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie, ale pan Romanowski nie chce stanąć przed sądem. On tego unika.
sytuacja nietypowa, powiedziałem, bo
Najpierw Dominikana z jednym przedstawicielem PiSu, potem e, teraz Węgry, potem jeszcze coś tam było po kolei, no to Białoruś jeszcze była, tak, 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 sędzia, który uciekł, no to, no to coś tu się dzieje i jakie to są kraje?
Białoruś jeszcze doszło.
No.
Poczekamy, zobaczymy na rozwój tej sytuacji, bo pierwszy raz nad, między państwami Unii taka sytuacja zaistniała. Wracamy teraz do regionu, budżet województwa. Jak można krótko podsumować, komunikacja. Mówię o drogach, o e, kolei, mówię także o obwodnicach i mostach. To są główne jakby priorytety tego budżetu.
No tak, panie redaktorze, no to oczywiście to jest ponad pięćdziesiąt procent naszych e, środków, które inwestujemy. I my mówimy o tym bez ogródek, jest to budżet inwestycyjny. No jeśli weźmiemy pod uwagę, że most po morsku ma kosztować dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych, e, jeśli mówimy o szeregu e, odcinków drogowych, które są wpisane w ten budżet, na przykład Kargowa-Konotop, Odcinek obwodnicy Kolska z, w, w, w kierunku Nalipiny. No to może jeszcze szereg na północy most przebudowany. Mówimy o kolejach sto czterdzieści milionów złotych i dziesięć milionów ponad na koleje dolnośląskie, czterdzieści, prawie pięćdziesiąt milionów na budynek pasywny. No to wszystko pokazuje skalę zaangażowania środków finansowych województwa lubuskiego w twarde realizacje inwestycyjne w naszym województwie. I no, trudno mieć inne zdanie, wyciągać inne wnioski na temat tego budżetu, jak tylko taki, że jest to budżet naprawdę bardzo mocno proinwestycyjny.
Rozmawialiście także o, o prognozie wieloletniej i jest tam uwzględniony fakt tego chcieństwa naszego regionu do budowy tej linii kolejowej północ-południe?
Tak zwany W P F, o którym mówimy, czyli wieloletni plan finansowy, jest oczywiście dokumentem wieloletnim i za, założenia, które tam są przyjęte, dotyczą generalnie tego, jak budować finanse publiczne w tych najbliższych już teraz dwudziestu pięciu latach. I ten plan, który mamy zapisany i skorelowany, wynika również z obciążeń, które mamy, a więc deficytu własnego, corocznie podejmowanych kredytów. I ten dokument musi to kompensować, tak aby pokazywać naszą wydolność finansową, krótko mówiąc, przed Regionalną Izbą Obrachunkową, przed innymi instytucjami, które kontrolują, e, kontrolują nas przez pryzmat właśnie e, finansów.
I będzie szansa na tą linię właśnie w perspektywie?
E, A, a jeśli chodzi o linię północ-południe, czyli Gorzów-Zielona Góra, <laughs> jak się domyślam, e, e, rozpoczęły się takie bardzo ciekawe rozmowy w tym zakresie i myślę, że i, e, w zależności od tego, jak będzie się układał plan działań związanych również z rozwojem naszej spółki transportowej, podejmiemy również takie działania zmierzające do tego, aby usprawnić to połączenie i aby między naszymi miastami zaczęły regularnie, ty, tymi dwoma stolicami naszego regionu zaczęły regularnie jeździć pociągi.
Co jakiś czas gminy także spotykają się, ustalają wspólne partnerstwa po to, żeby zdobywać środki i po to, żeby ewentualnie wspólnie korygować takie większe inwestycje, podobnie jak to stało się w tym tygodniu chyba gmina Babimost i wokół tej gminy osiem chyba pozostałych gmin także stworzyło takie właśnie porozumienie.
No tak, to duże porozumienie partnerskie gmin, zresztą to jest w ogóle, tych partnerstw na terenie województwa jest kilka. Będziemy sukcesywnie w najbliższym czasie podpisywali, już tak finalizowali te porozumienia, które miały w, na przestrzeni tych minionych go półtorej roku tak naprawdę opracować strategię, swoje plany, na co wydatkują środki z Unii Europejskiej, które przynależą tylko do tych partnerstw. To są tak zwane małe zity. Te mniejsze gminy bardzo zazdrościły miastu Zielona Góra i Gorzów, gdzie zlokowane były w poprzedniej perspektywie właśnie zity, które polegały na tym, że miały wyłączność na pieniądze pochodzące z Unii Europejskiej w przeliczeniu na mieszkańca. To jest w okolicach stu osiemdziesięciu pięciu euro, które teraz trafia do każdej z gmin województwa lubuskiego zrzeszonych w partnerstwie i tak jak pan redaktor powiedział, tych dziewięć gmin, które podpisało porozumienie razem z marszałkiem Marcinem Jabłońskim w Babimoście w tym tygodniu. To są gminy z powiatów świebodzińskiego, zielonogórskiego, międzyrzeckiego, taki, taka wschodnia flanka, można powiedzieć, województwa e, lubuskiego. I oni mają e, pieniądze zagwarantowane w wysokości około ośmiu milionów euro na takie wydatki, jak sobie zaplanowali w tym dokumencie strategicznym. Wiem, że tam wpisane są na przykład budowa ścieżki rowerowej, w innej gminie jest potrzeba remontu domu kultury, jeszcze gdzieś indziej e, inwestycje bardziej <clears throat> twarde, więc to wszystko e, zależy tylko i wyłącznie od tego, e, co ustalą między sobą wójtowie, burmistrzowie konkretnych samorządów.
Rozumiem, że ten dobry przykład może rzutować na to, że takich partnerstw jeszcze będzie więcej powstawało, tak?
Na pewno tak. Tak jak powiedziałem, one są rozlokowane na, cał, na, na terenie całego województwa lubuskiego. Tu mówimy o, tym, o tej wschodniej części województwa. Ja jestem z e, Nowej Soli e, i tam mamy do czynienia z tak zwaną e, też tym pasem południowym i ten Z I T, ten, to, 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 to partnerstwo rozciąga się od Kożuchowa do Wschowy.
Południową.
Też jest tam zlokowanych kilka e, samorządów i oni również pracują nad tym, aby właśnie e, przygotować się do podpisania tego partnerstwa. Mam nadzieję, że to się stanie w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Innym partnerstwem, które jest ewenementem w skali kraju, jest Zrzeszenie Gmin Województwa Lubuskiego, liczące już dwadzieścia pięć lat, a mówię ewenement dlatego, że wszystkie gminy w regionie przystąpiły do tego zrzeszenia, co jest ewenementem w Polsce.
No tak, to prawda i to było podkreślane właśnie na tej pięknej gali, w której również miałem przyjemność wziąć udział. To odbyło się w ubiegłym tygodniu w Regionalnym Centrum Animacji Kultury. I ważne jest chyba coś jeszcze, mianowicie to, że to zrzeszenie jest też jednym z najstarszych w kraju, które właśnie łączy wszystkich włodarzy, prezydentów, burmistrzów. I z tego, co też pokazano, zaprezentowano taki film, w którym wypowiadali się przedstawiciele innych województw, to właśnie wskazują na to, że, to jest, że też dużo inspiracji płynęło do pracy na, w tych takich organizacjach, w takich stowarzyszeniach, ale już w formule ogólnopolskiej, płynęło właśnie z województwa lubuskiego. No tam były, to, ta, w, w działalności tego stowarzyszenia są zasłużone osoby i one były nagrodzone, wymienione: Wadim Tyszkiewicz, Elżbieta Anna Polak, Marcin Jabłoński, Marek Cebula. No to wszystko osoby, które pełniły bądź pełnią bardzo ważne, istotne funkcje w naszym województwie, w naszym kraju. Są posłami, senatorami, marszałkami, wojewodami, tak, tak, tak.
Wojewodami.
I przeszły tą szkołę samorządową, więc, więc to naprawdę wskazuje na to, że ten potencjał tego stowarzyszenia jest bardzo duży i myślę, że pod przewodnictwem, pod przewodnictwem teraz pana Kucharyka, no, dalej będzie ten rozwój systematycznie postępował.
Ten temat, o którym chciałem teraz porozmawiać, to sprawa jest i Polska, i naszego regionu, i Zielonej Góry. Sprawa trzyletniej Helenki głodzonej przez rodziców, która była poza systemem. Jak to jest możliwe, że dziecko nie zostało w ogóle wpisane do jakiejkolwiek ewidencji? Trzeba po prostu chyba ten system jakoś uszczelnić, coś zrobić, żeby do takiej sytuacji w ogóle nie dochodziło.
No właśnie, jak to w ogóle skomentować? Ja jestem zdruzgotany po prostu tą informacją i tak naprawdę od tych dwóch dni czy trzech, jak zobaczyłem pierwszy raz tę informację, no pomyślałem sobie, no jak to jest możliwe we współczesnym świecie, żebyśmy my nie wiedzieli, znaczy my to my, no jesteśmy daleko pewnie od tej, ale jest blis, bliska rodzina, to jest przestrzeń społeczna, sąsiedzi.
Sąsiedzi,
To musiało być widać, no tak przynajmniej mi się wydaje. A, a tu się okazuje, że dziecko, które ma trzy i pół roku, e, waży tyle, co e, roczne, roczne, roczne dziecko. No coś tutaj nie zadziałało również w sensie takich społecznych mm, mechanizmów, z którymi chyba powinniśmy mieć do czynienia, a to, o czym pan mówi, czyli taki, to zresztą mówią o tym też lekarze, bo tak naprawdę czas kartki i papieru no, się nam kończy. Po to też wybudowaliśmy, czy oddajemy do użytku systematycznie data center w Gorzowie, aby Lubuskie Centrum Cyfrowe, aby tam właśnie te wszystkie dane gromadzić.
żeby te wszystkie dane były.
I mi się wydaje, że nie ma innej drogi. No to jest za poważna sprawa, aby rodzice w taki jednoznaczny sposób kształtowali tą młodą osobę w, w tym sensie takiego zdrowego stanu bycia. No, dziecko, no nie będziemy się oszukiwać, już nie patrzmy na to, czy z jednej strony mamy do czynienia z filozofią wegańską, czy, czy, czy dominą, ale dziecko potrzebuje całego spektrum tych pierwiastków, które są potrzebne do e, rozwoju przede wszystkim e, fizycznej e, e, każdej osoby.
Tak, ale dziecko musi, musi jeść po prostu. Hmm.
No i, i A do tego powinni też mocniej włączyć się lekarze, szczególnie lekarze rodzinni, no bo to im powinno też zależeć na tym, aby mieć pod kontrolą właśnie te wszystkie kwestie związane ze szczepieniami, z przebiegiem chorób dane, danego dziecka.
To politycy będą musieli wyciągnąć z tego wnioski, a pod warunkiem, że dziecko będzie w ewidencji.
Po, po, pod warunkiem, że oczywiście dziecko znajdzie się w ewidencji, ale to już powinno być chyba obowiązkowe.
Propozycja Szymona Hołowni, wracając do tego, do sytuacji politycznej, no jest dosyć skomplikowana. Propozycja Szymona Hołowni, który mówi o ważności wyborów prezydenckich, tak żeby stwierdził to cały Sąd Najwyższy, no w różny sposób jest interpretowana, bo w Sądzie Najwyższym właściwie nic się nie zmieni, jeżeli cały Sąd Najwyższy będzie podejmował te decyzje. Tam znowu jakieś różne interpretacje są. Jak pan widzi tę sytuację?
Ja myślę, że chyba bardzo dobrze skomentował to premier Donald Tusk, który powiedział: Szymonie, do dzieła. Jeśli uda ci się zdobyć zgodę prezydenta Andrzeja Dudy, który jednakowoż murem stoi za tym, aby te sprawy związane właśnie z wyborami rozstrzygała jednak tylko ta jedna izba, w której są ci, te osoby, które nie mają statutu sędziów według właśnie tych wszystkich interpretacji, z którymi mamy obecnie do czynienia, no to pewnie i cała Koalicja Obywatelska, i ta strona piętnastego października podejmie tą rękawicę i powie: okej, panie marszałku, do dzieła, zróbmy to razem. Bo wydaje się, że pomysł jest niezły, dlatego że w Sądzie Najwyższym jest jednak wiele, wiele osób, które są sędziami i których status jest niekwestionowany w żaden sposób. Więc gdyby z całości Sądu Najwyższego wydzielona została jakaś grupa sędziów, co do których nie ma żadnych obiekcji w tym zakresie, no to pewnie zaakceptowane to by zostało przez stronę parlamentarną. No kwestia jest tego, jak zachowa się Andrzej Duda, ale on stworzył swój świat prawny w tym kraju, który jest kwestionowany przez wolną Europę, przez koalicję piętnastego października. Mamy dwie równoległe prędkości prawne i trzeba tak najszybciej rozplątać.
I coraz bardziej się system niestety komplikuje. Jeszcze być może też wpływ na komplikacje tego systemu i sytuacji w ogóle wyborczej może mieć to, co opisała Gazeta Wyborcza, mianowicie hakerzy prawdopodobnie związani z rosyjskim wywiadem przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rozesłali sto osiemdziesiąt siedem tysięcy es em esów z agitacją wyborczą i przejęli kontrolę nad ekranami w dwudziestu galeriach handlowych. To jest po prostu no, bardzo duże oddziaływanie. Czy jest w stanie nasz kraj zabezpieczyć się przed takim działaniem właśnie?
Panie redaktorze, to zaraz do tego wrócę, tylko przywołam Rumunię. Ten ostatni przypadek, tak, kiedy mieliśmy do czynienia z początkową, z początkową akceptacją przez tam sąd, sąd rumuński, który zatwierdza wybory, a potem po dostarczeniu mnóstwa dowodów przez prokuraturę o właśnie działaniu tego typu przedsięwzięć, uchyleniu tej pierwszej tury wyborów, no bo tam kandydat, który był zupełnie sondażowo jakby nieznaczny, nagle wybuchł i wręcz dostał się do drugiej tury, a był to zwolennik um, oczywiście Putina i e, takich tez no jakby skrajnie, e, skrajnie radykalnych, głoszonych, narodowych.
Tak. Podobną sytuacją chyba.
I oczywiście my z tym mamy też do czynienia w naszym kraju, dlatego mówimy o tym dość otwarcie. Organizujemy i wspieramy różnego rodzaju konferencje związane z bezpieczeństwem cybernetycznym w naszym kraju. Dziękuję Jackowi Starościcowi z firmy Perceptus, który również mocno się angażuje w tą współpracę z nami. Ostatnia konferencja właśnie w Parku Technologii Kosmicznych, mniej więcej miesiąc temu, może półtorej, która się odbyła. Mnóstwo ludzi, mnóstwo gości, świetne wystąpienia i wszyscy coraz bardziej zdajemy sobie sprawę, że świat, w którym żyjemy, jest po prostu niebezpieczny cybernetycznie i musimy na to zwracać uwagę. Ten przykład, który pan podał, to jest realne działanie, podobnie jak w Radiu Zachód mieliśmy do czynienia z realnym atakiem hakerskim i też w Uniwersytecie Zielonogórskim, więc to nie dzieje się gdzieś obok nas.
Zielonogórskim.
My nie jesteśmy samotną wyspą, która została zostawiona przez to towarzystwo, w cudzysłowie hakerskie, samemu sobie, tylko rzeczywiście mamy z tym problem.
Nie musimy.
Musimy na to uważać i wpływ tych ludzi na wybory jest absolutnie widoczny, na co wskazują również te es em es.
I czego nam, Lubuszanom, życzył pan na te zbliżające się święta?
Ja mam dość chmur na niebie, dlatego życzę słońca w święta, a wraz z tym słońcem za oknem również pogody ducha przy naszych świątecznych stołach.
Dziękuję bardzo. Grzegorz Potęga, wicemarszałek województwa lubuskiego, był naszym gościem. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo, wesołych świąt.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.